Siemanko widzowie, niedziela, godzina 9, czas na rower, lecimy. Plan na dzisiaj jest prosty, przejechać jak najwięcej kilometrów, a z racji tego, że jest zimno, jak możecie zobaczyć, no to będzie ciężko, ale damy radę. Dzisiaj rower jest dosyć ciężki, bo dorzuciłem mu dwa bidony. Jeden jest litrowy, drugi jest półlitrowy. Kupione w Akrzynie po 8 zł za sztukę. Dodatkowo mam jeszcze na sobie plecak. Dzisiaj jest niestety ciężki, no bo muszę mieć troszeczkę prowiantu, ale może później Wam go pokażę. A ja lecę dalej. Troszeczkę się ociepliło, pogoda pokazuje mi 0 stopni, ale zjechałem sobie na boczną ścieżkę, bo ta główna jest wyjeżdżona przez samochody i co chwilę koło mi gdzieś tam ucieka. Tydzień temu jechało się zdecydowanie lepiej, przede wszystkim dlatego, że był świeży śnieg, teraz jest wszystko zbite, jest praktycznie tylko lód. Moja technika, żeby się nie wyłożyć, jest taka, że nie walczę z kierownicą, tam gdzie mnie zarzuca, tam wjeżdżam No i jak dla mnie to jest chyba najlepsze rozwiązanie, bo jeszcze się nie wyłożyłem. Zobaczymy, jak długo, bo kilometrów jest sporo, a jestem chyba dopiero na 8. kilometrze. Także jadę. Kilometry same się nie zrobią, nie ma co stygnąć. Założenia są zawsze takie, żeby więcej jeździć, mniej gadać, no ale ciężko jest to połączyć. Albo nagrywanie, albo trenowanie. Niestety. No to w drogę. Tutaj jest walka o przetrwanie, żeby się nie wyłożyć. Szklanka.
Chwila postoju na mostku. Od jakiegoś czasu śledzę sobie taki jeden fajny kanał na YouTubie, Sprint Rowery. Dwóch ziomków testuje i pokazuje sprzęty, które mają w sklepie. Mają tam dosyć ciekawe rowerki. Prezentowali tam raz bodajże fatbike'a z Treka wypasionego. On kosztował kilkanaście tysięcy złotych. I pamiętam, że wspominali właśnie o Giancie Momentum, czyli o takim rowerze, że krążyła opinia, że to jest rower typowo marketowy, że nie była to udana konstrukcja. Ale powiem Wam, że według mnie, no to nie jest to za bardzo związane z prawdą, bo takich rowerów marketowych miałem w swoim życiu okazję i oglądać, i dotykać, i jeździć. I to jest po prostu zupełnie inna jakość. Tam naprawdę nic nie trzyma się kupy. Czuć, że to wszystko jest takie byle jakie, że zaraz ma się to rozpaść. A to jest naprawdę porządna konstrukcja, szczególnie jeśli chodzi o ramę. Osprzęt jak to osprzęt, wiadomo, że jest słaby, no ale tutaj zawsze możemy sobie go wymienić. Nie uważam, że jest to marketówka. To jest naprawdę solidny rower. Trochę lepszy osprzęt i można z tego czerpać naprawdę frajdę i nie musimy się bać, że to się rozleci. No i mam odblaski, wiem, że to nie jest pro. Może je kiedyś ściągnę, zobaczymy. I piękne słońce. Ale się włączy. Chwila postoju. To chyba dobry czas, żeby pokazać Wam na szybko mój nowy plecak. Mówiłem Wam na ostatnim filmie, że będę miał coś fajnego do roweru. No i tak wygląda plecak w etui, w pokrowcu. Już zaraz go ściągam i Wam pokazuję, jak to wygląda. A tak się prezentuje plecak bez pokrowca. Jest to Osprey Syncro 12, 12-litrowy, jak nazwa wskazuje, kolor czarny. Z boku prezentuje się to tak, a z tyłu mamy świetną rzecz i w sumie najważniejszą w plecaku rowerowym, czyli siatka, która sprawia, że mamy wentylację, nie pocą nam się plecy. No i zrobiłem sobie taki myk, wrzuciłem sobie tam taką składaną fajną piankę za dwie dyszki i teraz jak sobie usiądę nad czymś takim, no to nie będę musiał marznąć. Idealnie się tutaj wkomponowało. Nie będę Wam pokazywał dzisiaj całego plecaka, bo po prostu zrobię osobny test, który wpadnie na kanał. A dzisiaj chcę Wam tylko pokazać, co zakupiłem. Nie powiedziałem Wam jeszcze, dlaczego w ogóle zmieniłem plecak. Wcześniej miałem takiego decathlonowego za 6 dyszek, może pamiętacie z wcześniejszych filmów, niebieskiego. No ale niestety on już się w każdym miejscu pruł, był szyty. No i nie miał też żadnych tak naprawdę przegródek. Wszystko tam było luźne i latało mi po tym plecaku. Także było to średnio wygodne.
I na Peperku znalazłem promocję, ktoś rzucił stawkę, że jest właśnie taki plecaczek za 239 zł, był na Zalando, plus przesyłka, no to 249 zł za niego dałem. Normalna cena to jest 400-500 zł za taki plecak, ale promocje nieraz się zdarzają, więc warto wtedy skorzystać z czegoś takiego. Docelowo miał być szary z zielonymi wstawkami, podobnymi do tych, no ale niestety troszeczkę się zagapiłem i mi go wykupili, więc wziąłem czarny, ale też jest w sumie ładny. Jeśli chodzi o pojemność, no to jest w sumie taki w sam raz. Na jednodniowy wypad powinien się sprawdzić. Pokażę Wam od razu, co tutaj mam. A mam trochę tych rzeczy dzisiaj. Dwie Coca-Cole, jakiś batonik, tymbarkowe musy, nawet mam paprykarz, mam też tam kanapki, no i termos z kawą, także powinno dzisiaj starczyć. No i żelki. Jest tego trochę, naprawdę plecak dzisiaj waży dużo. Ale mam już taką zasadę, że szykując się na jakąś dalszą wyprawę, wolę tachać na plecach niż się później prosić, albo mogłoby mi czegoś zabraknąć. To jest zdecydowanie gorsze niż wożenie tego na plecach. Jeśli jedziemy daleko, no to jednak lepiej czasami troszeczkę się przemęczyć, niż jeśli by miało nas odciąć i nie mielibyśmy siły wrócić na przykład do domu. No dzisiejszy zestaw naprawdę troszeczkę waży. Sam rower w sobie jest bardzo ciężki. Plus też mam tutaj załadowane jakieś narzędzia, dwa pełne bidony. Wiecie, ile może FatBike sam ważyć. Wszystko może teraz koło 20 kg nawet mieć. Plus plecak. Tutaj też troszeczkę jest, nie wiem dokładnie ile, bo dzisiaj zapomniałem zważyć. Ale tak to wygląda. Plus oczywiście jeździec, czyli ja. Postój zakończony. No to w drogę ruszam dalej. Za mną 12,5 km. Kawałeczek sobie pcham, bo jest tu tak wyślizgane, że patrzcie, co się dzieje. Lekko wciskam hamulec i gleba. Jest zakręt i jeżdżą tu samochody. Jadę na Partęczyny, kawałek tutaj przepcham i dalej będę jechał. Muszę jechać bokiem tym śniegiem po tych krzaczorach, bo inaczej się nie da. Na całym dystansie chyba tak jest na tej drodze.
Jest nadzieja. Trafiłem na taki najgorszy czas, bo jest wszystko pomieszane. Co chwilę zmienia się właśnie trasa. Albo jest lód, albo nie ma. Zobaczycie, że za tydzień nie będzie już tego lodu, jest na plusie, zrobi się wiosna. Ostatnie takie dni na przemęczenie się i będzie już dobrze dla kolarstwa. 20 km za mną. Przy tak śliskiej nawierzchni mam wrażenie, jakbym przejechał z 40. Cały czas trzeba uważać, człowiek jest skupiony i pochłania to sporo energii. Jadę dalej. Asfalt. Uff. Jestem w warmińsko-mazurskim województwie i za chwilę wjeżdżam do Kujawsko-Pomorskiego. Prawie 25 km za mną. Przejeżdżałem akurat koło cmentarza, to zajechałem jeszcze na grób ziomka, bo teraz za 2 dni będzie akurat trzecia rocznica, jak zginął w wypadku. Teraz by miał 22-23 lata, także pozdro byku. A ja lecę dalej.
Czyli jednak to prawda, zbudowali ścieżkę rowerową. Super. Fajnie by było, jakby powstała jeszcze tam dalej właśnie, gdzie właśnie zjeżdżałem z tamtej strony. No ale jest coś do przodu. Niestety był to tylko kawałek ścieżki, taki na zachętę. A tu już trzeba wrócić na ulicę. Ścieżki nie ma. Chwila postoju, czas na Coca-Colę i mus z Tymbarka, jakiś energetyczny. No i siadam sobie na matę, którą wożę w plecaczku. No i w końcu jest to kola z cukrem. Przez wszystkie lata piję zerówki, a dzisiaj trzeba było wziąć coś, co da mi energię. Na zdrowie. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie, bo tutaj nie wszedłby niestety drugi koszyk. Nie ma tutaj nawet wejścia na mocowanie koszyka. Wchodzi tylko jeden duży. A tutaj tak naprawdę możemy też litrowego wrzucić. No spoko, dwa bidony to jednak dwa bidony. Do takiego roweru można też od razu wrzucić sakwy. Mam w domu też drugi identyczny rower, właśnie z sakwami, bardziej zabudowany pod wyprawy. Możecie też od razu zobaczyć moją nową chińską lampkę za 17 zł z AliExpress.
Daje naprawdę porządnie. Na ostatnim shortcie, którego wrzucałem, dałem opis, jak ktoś chce sobie kupić taką. 17 chyba ziko, a dla nowych użytkowników 5,50. No teraz tego nie będzie widać, ale może jak się ściemni, to wam pokażę. 40 km pykło. O dziwo te rękawiczki z Rockridera dają fajną termikę, mimo że mają siatkę. Takie rękawiczki z długimi palcami. No teraz widziałem chyba z 80 albo 90 zł kosztują. Ale są dosyć przyjemne. Też właśnie szukam rękawiczek, bo te pożyczyłem od brata, także zobaczę, co tam będzie. No ale spoko. Do takich -2, -3 nadają się. Bo nie ma nic gorszego niż właśnie przymarznięte ręce albo stopy. Trzeba o to dbać. Nie wyobrażam sobie teraz wyjść na rower bez rękawiczek. Kiedyś tak jeździłem, ale teraz człowiek zmądrzał i jeździ tak jak trzeba. Wjeżdżam na ścieżkę 10-kilometrową, więc czas na muzykę. Wrzucę wam na przebitkach, czego słucham, może spodoba się komuś jakiś kawałek. Ruszam. 50 km pykło. 55 kilometr. Zaczyna się robić powoli ciężko. Chwila postoju i jadę dalej.
Wieje niemiłosiernie. Czas na trochę dobrej kawy. Usiadłem sobie chwilę na ławeczce na ścieżce. Uff. Jest powoli odcina. Pochwaliłem też za szybko rękawiczki, bo powyżej 50 km zaczynają mi marznąć łapy. Jednak ta siateczka, która służy do wentylacji, no niestety, ale nie trzyma ciepła. 70 kilometr. Wita Brodnica. 72 km za mną. Czas na chwileczkę postoju. Nie będę ukrywał, że jest ciężko, ale wydaje mi się, że najgorsze już za mną, bo na 60 którymś kilometrze miałem odcinę zero energii i chęci do jazdy, ale to już przeszło. Jeśli doturlam się do 100 km, to będzie super wynik. Tym bardziej na fatbike'u i w taką pogodę. A co do GoPro, no to radzi sobie świetnie i się przede wszystkim nie zacina. W ostatnim filmie pokazywałem, jak to naprawić. W końcu można jeździć jak człowiek. No i to jest game changer, bez tego byłoby ciężko. Fajnie, przyjemnie można sobie usiąść i nie marznąć. Ciężko na pewno byłoby też bez muzyki. W sumie powiem Wam parę rzeczy, dzięki którym jesteście w stanie zrobić taki dystans, bo trzeba się też do tego odpowiednio przygotować. Przy takich dystansach trzeba mieć zapewnioną przede wszystkim termikę, czyli odpowiednie ubranie, ręce, nogi, jakiś buff, czapeczka pod kask, no to są podstawy. Druga kwestia, czyli poczucie naszego bezpieczeństwa, czyli lampki, odblaski. No a trzecia ogromnie ważna kwestia według mnie, no to plecak albo sakwy z prowiantem. Przede wszystkim jedzenie, picie, narzędzia, możliwość wezwania pomocy, czyli telefon, powerbank. To wszystko musi być. Jak jedziecie daleko, naprawdę daje to poczucie takiego bezpieczeństwa, to jest ogromnie ważne, bo czujemy się komfortowo psychicznie, a też przede wszystkim o to w tym wszystkim chodzi, żeby nasza głowa dawała radę jechać, bo nie tylko nogi to wszystko pchają, ale i głowa.
Więc trzeba się też nastawić dobrze, zebrać ze sobą dobre myśli i przygotować się psychicznie na to, że robimy dużo kilometrów. Ostatnią kwestią jest przygotowanie fizyczne, bo tutaj nie ma cudów. Jeśli nie będziecie przygotowani w jakimkolwiek stopniu, no to nie zrobicie zbyt wielu kilometrów. Naprawdę już ruszam dalej, bo czuję, że zamarzam, ręce mi marzną i stygnę, więc trzeba jak najszybciej zacząć kręcić. Właśnie ściągam Garmina, bo pokazuje mi niski stan baterii. Zmarzł, muszę go założyć na rękę prawą. Będę miał dwa zegarki. 85. kilometr. Trzeba coś wypić, troszkę zjeść i ruszać dalej. Kawa. 93. kilometr. Musiałem chwilę zejść z roweru, bo mnie łapią już takie skurcze w udach. Muszę rozprostować chwilę nogi. Już końcówka. 92 800 dokładnie. Udało się. 100 km zrobione. Jestem cały mokry, pada deszcz. Dziękuję, jeśli tutaj dotrwaliście. Nie mam siły już gadać. Do następnego.